Dzień dobry Państwu, witam z Zakopanego. Dzisiaj mamy 23 września 2019 roku, pochmurny poniedziałek, ale mimo tak słabej pogody to będzie super dzień. Bo dzisiaj będę jeździł Merkurym z 77 roku mojego znajomego Łukasza, tutaj z Zakopanego. Auto jest na sprzedaż, więc przy okazji pokażę Wam, jak wygląda z bliska, w detalach. Coś o nim na pewno opowiemy, może będą fajne widoki. Zapraszam. No to witamy Państwa z pokładu Merkurego z 77 roku. Jest tutaj właściciel Łukasz, siema.
Siema, cześć.
Pozdrawiamy całą Polskę, szczególnie grupę USA Cars Polska. Pozdrawiamy z Zakopanego oczywiście. Jedziemy umyć krokodyla zielonego i zaraz opowiemy o nim coś więcej. Taki piękny Range Rover. Kiera po prawej stronie. Żółte blachy, piękna pani za kierownicą.
Dobra, panie Łukaszu, do roboty. Opowiedz coś więcej. Jaki to rocznik, jaki silnik?
To jest Mercury Grand Marquis, 77 rocznik.
Tak.
Silnik 460 cali sześciennych, czyli po naszemu 7,5 litra.
Tak.
Mocy netto brutto Wam nie podam, bo nigdy nie wiem, jak się to przelicza, natomiast no, mocy ma sporo, bo to big block, więc sobie radzi. Auto jest dość ciężkie, ale sobie radzi. Samochód kupiony w Kanadzie.
Kupiony za pośrednictwem Andrzeja Bujalskiego.
Przeze mnie kupiony też w Kanadzie, <laughs> za pośrednictwem znanemu wszystkim Bujala.
Okej.
Natomiast oryginalnie też pochodzi z Kanady samochód, kupiony był tam jako nowy u dealera, a że jest to Kanada i chyba za ciepło tam, gdzie pan go kupił, właściciel oryginalny nie jest, więc został zamówiony bez klimatyzacji, co też jest dosyć ciekawe w amerykańskim aucie z tego rocznika, że tej klimy jednak tutaj nie ma i oryginalnie jej nie było.
I to są jaja.
No, na początku myślałem, że ktoś ją po prostu wymontował, natomiast w dokumentach znalazłem oryginalny build sheet do tego samochodu i tej klimy tam po prostu nie ma.
Tutaj się przed chwilą śmialiśmy, że facet nie chciał po prostu, żeby mu mocy ubywało, tak?
Facet nie chciał tracić mocy, no bo jednak 7,5 litra <laughs> ledwo sobie radzi, więc z klimatyzacji zrezygnował.
Na kolejnym pasku.
Dołożył sobie welury, natomiast z klimatyzacji zrezygnował.
Dobra, robimy przerwę.
Chyba musimy zrobić...
Lampeczka taka jak u mnie w tym, w Griswoldzie była, identyczna. Tu się za dużo nie zmieniło.
No dużo się nie zmieniło.
Ale tu jest ciekawsza kolorystyka, zdecydowanie. Szkoda, że teraz tak się nie robi aut, nie?
No szkoda.
Mercedes jeszcze to robił przecież w latach 80., nie?
Tu jest wszystko zielono, zielono, zielone i jeszcze posypane zielonym.
Cudownie, jak dla mnie bomba, naprawdę.
No dla mnie też.
Nawet lepsze niż czerwone.
Chociaż niektórzy jak Andrzej Bujal zielonego auta nie znoszą i zielonego koloru nie znoszą, więc od początku mówił, że to auto jest B.
Aha. A to ja tak, ja niebieskie kolory w Mercedesie też lubię.
<laughs>
I takie te, oni mieli takie czerwone, ale bordowe tak naprawdę.
Tak, tak.
To są cuda. Malutka kierowniczka.
Wąska.
Wąska.
Tempomat jest.
Sprawny?
Nigdy nie testowałem go, powiem szczerze.
Dobra.
Także nic się nigdy nie zaświeca.
Radio podobno jest sprawne, tak?
Radio jest sprawne, kaseciak działa. Ośmiościeżkowy. Radio Maryja łapie. Te kasety.
Zobaczcie, jakie tu są kasety.
Kasety są. W domu mam więcej, ale nie wiem, czy działa, możemy spróbować.
Kurwa. Jak?
Kaseta jest jak kartridż do Pegasusa.
No właśnie miałem to powiedzieć. <laughs>
<laughs> Także ładujemy.
Gra.
Wszędzie biżuteria. Boczki, proszę bardzo, jak to jest pięknie wykończone. Tu jest popielniczka, nie mam jak otworzyć, bo kawę trzymam. Wszędzie zielono. Czarna copka, Nike.
Mikę. Jak na Podhale przystało, copka musi być.
No i nawet na takich uliczkach Lincoln o długości 5,80 coś mówiłeś.
2, 5,80.
Boże, Lincoln, Mercury przecież.
Merkury.
Chociaż to jedna rodzina, nie?
No, znaczek prawie jak w Lincolnie, więc można się pomylić.
Tak jest.
5,82, no jest dosyć, dosyć długi, no i wiadomo standardowo ponad 2 metry szeroki, chyba 2,03.
Wow! Smutno by było panu z Peugeota.
No by było.
To już nam się zaczynają widoki.
Ale kolor miał zielony, więc może by nie było dużo znać.
Otarcia by nie było widać. Nie musiałby lakierować. W126, proszę bardzo.
Chyba na żółtej nawet.
Kruciak.
No.
A to nie jest tego gościa, co ma... Poczekaj. Impalę albo Caprice'a? To nie ten?
Nie, to nie jest. On ma taką tylko granatową i wersję amerykańską w dieslu. A to chyba była europejska wersja. Mało, mało taki, wiesz. <laughs>
<laughs> Poszło. <laughs> Dobra. Proszę Państwa, wjeżdżamy. Auto jest na sprzedaż, więc tutaj trochę o szczegółach opowiemy.
Ja bym wolał, żeby się nie sprzedało, natomiast jest na sprzedaż.
Pokażemy go z bliska.
<laughs>
Dobra. <laughs> Stoimy z tyłu. Mamy klucze do bagażnika? Nie, nie mamy. Dobra, to tutaj później zajrzymy.
Mamy, ale mamy w stacyjce. No.
Tył, słuchajcie, wygląda bardzo ładnie. Cała biżuteria w super stanie.
No ogólnie przydałoby mu się na pewno jakieś porządne spa, bo to jeszcze nie było robione, odkąd on przyjechał.
Mhm. Ale i tak jest nieźle.
Ale jest dobrze. Jest dobrze jak na te lata i na to, że to jest wszystko w oryginale, to myślę, że jest lepiej niż dobrze.
Dobra, jesteśmy z boku. Pokażemy tutaj linię. Tu jest bardzo fajnie.
I nie mamy tutaj braków, nie mamy żadnych w galanterii, no bo to wiadomo, że jest najtrudniejsze do zdobycia, więc
No właśnie, cała biżuteria jest w komplecie i widać, że jest niepognieciona.
no nic tu nie było ruszane. Nawet takiego, do tego to możesz pokazać, jak są błotochrony, chlapacze, czy jak to zwał, to też są chromowane, oryginalne.
Tak.
Chyba jakieś akcesoryjne nawet, bo to też nie spotkałem się z takimi.
Zobaczcie.
Troszkę.
Jak już tu jesteśmy, przepraszam, że wchodzę w słowo, przypomniało mi się, zastanawiałem się w Griswoldzie, czy coś takiego było fabryczne i na fakturze, wiesz, z samochodem, z tamtym, było zabezpieczenie jakieś antykorozyjne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko że ja myślałem, że to była usługa tego Zibarta, zalanie.
Mhm. A to nie jest to.
A on miał jeszcze to.
Czyli miał takie samo.
Tylko że tam było właśnie, że chodziło o ten lower parts, nie?
Mhm. No to może to jest to, że do listwy
I widocznie Ford coś takiego oferował, bo tu widzę, że jest u ciebie dokładnie to samo. Od listwy w dół, nie?
dokładnie to samo jest, no.
Listwa i tutaj te nadkola też są w winilu, co jest też dość ciekawą sprawą, bo to się tapicerowany samochód jest cały, nawet na zewnątrz.
No właśnie, tapicerowany samochód od zewnątrz.
To jest też ciekawe.
Świetnie. Opony tutaj.
Amatorom można powiedzieć, że to jest skóra z aligatora.
No bo przecież jest, nie?
Tylko bardzo małego. <laughs>
<laughs> Dobra, opony mamy chyba w bardzo dobrym stanie, tutaj widzę.
Opony mamy prawie nowe, bo niedawno zmieniałem, także tak, to już są oponki, które są, no jak, no można powiedzieć, że nówki.
A, ty zmieniłeś, dobra. No to są, można powiedzieć, że są nówki. Dobra, ten winyl, o którym wspomnieliśmy, zobaczcie, jak on jest tutaj pięknie zachowany.
A jak już tu jesteśmy, to od razu widać, że on jeszcze w 2018 miał badanie techniczne w Kanadzie, także był w pełni jeżdżący, tu jakieś przeglądy.
No właśnie. Wracając do winylu, tutaj żadnych purchli spod spodu nie widać.
To się rzadko zdarza.
Tak, nawet tutaj, gdzie ta woda się przeważnie właśnie przy listwie zbiera.
Dół, no.
Tutaj jest bardzo ładnie. Obejdę go jeszcze z tej strony. Tutaj też jest czyściutko, więc rewelacja. Otwieramy wnętrze. Tu też jest zielono i to jest po prostu wspaniałe. Niesamowite jest to wnętrze. Tu nas wita taki piękny znaczek. Zobaczcie, jak jest zachowany ten samochód. Piękna lampka stylowa. Tutaj boczek. Jest mięciutko, sprężynowo. Kierownica nie jest spękana. Tutaj fotel kierowcy. Deska w cudnym stanie. Boczek pasażera. Podsufitka piękna. Tutaj nie ma żadnych ubytków, nikt tego nigdy nie ściągał. Lampka druga też świeci. Łukasz, jesteś już?
Znaczy jestem. Zapalniczek mamy, proszę Państwa, 3 przynajmniej, chyba że jeszcze któryś nie zauważyłem, także dla palących z tyłu jak najbardziej.
Wtedy wypadało palić przecież, nie?
Wypadało, no. Także jak się ma takie auto, to trzeba zacząć palić.
Tu powiedzieliśmy, że to jest straszna cyganeria, ale właśnie to jest cudowne.
Tak ma być.
Jakby to powiedział Grucha, to auto może jest dziadkowe, <laughs> ale takie właśnie ma być. Tutaj mamy zbliżenie na tył.
To jest wszystko zdrowe, jak już pod kątem sprzedaży patrzymy, no to na pewno uszczelki i tak dalej, no to wszystko jest naprawdę w stanie super.
Wszystko pięknie wygląda. Dobra, otworzymy jeszcze przednie drzwi. Zobaczcie, szyby są w ogóle bez ramek, co jest fajowską rzeczą. Wszystko pięknie spasowane, nic nie jest opuszczone, nikt się na nich nie wieszał.
Chociaż na nich to by się można było i wieszać, nic by im się raczej nie stało, myślę.
Chyba tak.
Tu się to jakoś sprytnie, fajnie otwiera chyba, nie? A nie, u mnie to jakoś odjeżdżało.
Coś tak odjeżdża, no tylko nie wiem, czy to jest niezastane, wiesz?
A tu jest normalnie. Dobra. Kanapa się rusza, na pewno, tak.
Kanapa jest nieelektryczna, manualnie się rusza i jeździ przód tył jak najbardziej.
Ale jeździ przód, tył. Dobra. Teraz zbliżenie na przód. Tylko niech nam tutaj przejedzie jakieś Q7. Narożniki śliczne.
Chrom jest zdrowy, bardzo tylko
Zderzaki, chromy zdrowe, zderzaki proste. Tutaj też lampa nawet jest tapicerowana.
skórą z aligatora.
Fajosko to. Też, tak. Z tego, z Forfitera, kurwa.
Z forfitera właśnie. No to taki forfiter zielony.
Tutaj też jakieś są drobne naloty, ale to tylko polerki wymaga.
Nie, to jest do spolerowania, ja tego nie zrobiłem jeszcze. Ale jak u mnie zostanie, to na pewno to zrobię.
Dobra.
No dość stare. Idę po tę kawę.
W Griswoldzie, tak?
No.
Kufer otwierany ze schowka.
Tutaj mamy niespodzianki? Nie, nie mamy żadnej niespodzianki.
Nie ma niespodzianek.
Mamy gaśnicę, tylko taką większą <laughs> na wszelki wypadek.
Gaśnica tak, no.
No, tu jest kółko oryginalne.
A co mamy za tym? A, właśnie, kółko leży sobie na tym, na półce.
No mamy oryginalne koło. No tu widzisz, jeszcze widać od razu, jak to wszystko jest tutaj w jakim stanie, nie?
Dobra. Tak jest. Dobra.
Także to jest dość przyzwoite.
Tu mamy instrukcję, jak go podnosić.
Tak, podnośnik jest też.
A, tu jest właśnie. Podnosi się.
Wszystko mamy jasne.
Znawcy to wiedzą, że się podnosi, wkładając tutaj tak.
Kto wie, to podnosi za zderzak.
A kto wie, <laughs> kto nie wie.
A kto nie wie, to podnosi za spód.
<laughs> Zauważyłem teraz tutaj. To są zaślepki dziur, jakie zrobiła firma Cibart, tak, bo auto ma przecież zabezpieczenie, nie?
Aha, no tak, bo auto ma zabezpieczenie.
Tutaj jest nawet naklejka.
Ale to się dowiedziałem, bo ja nawet nie wiedziałem, że to są zaślepki od Cibarta.
Z przodu widziałem. O, tutaj.
No i on ma całe zabezpieczenie nadwozia i podwozia też.
W Gnojowozie, tak, i w Griswoldzie.
Mhm.
I właśnie. Nie bali się wtedy wiercić nowego samochodu, po prostu robili dziury, zalewali wszystkie profile.
Ja bym nie wiercił.
A ja bym wiercił.
<laughs> No wiem. Pan Paweł Gawroński lubi wiercić w zabytkach.
<laughs> Wiercenie tak. <laughs> To jest moja specjalność.
<laughs> Wiedzą, że niedouczony.
Dobra.
<laughs> No mamy trochę kwitków do tego, tak.
Mamy do tego auta sporo dokumentacji.
Mamy oryginalną instrukcję. Oczywiście tam mamy dwa kluczyki i tak dalej, i tak dalej. No i rachunki z tych ostatnich 40 lat mamy różne, przeróżne.
Mhm.
Może nie będę tego wszystkiego pokazywał, bo nam oglądający uśnie.
Spoko, spoko.
Ale co z takich ciekawszych rzeczy, to mamy to tutaj.
Gwarancje jakieś tutaj widzę.
Gwarancję mamy na wymianę amortyzatory. Bak jest nowy. Tutaj z tych ciekawszych rzeczy Co tygryski lubią najbardziej?
Tak jest. Znalezione pod siedzeniem, czy nie?
Bielcita. Nie, w schowku znaleziony.
W schowku.
Jest oryginalny. Dla niedowiarków można pokazać, że klimy nie było.
Niezłe jaja.
I nie będzie.
W życiu bym się nie spodziewał.
No.
Myślałem, że one wszystkie standardowo nawet wychodziły z klimu.
No widzisz, no. Ja też nie wiedziałem, że z
Mamy jeszcze jedną kopertę. Stary, fajny papier.
epoki mamy różne rzeczy z adresem starego właściciela.
Jakaś może historia serwisowa, nie?
Tutaj mamy coś z 82, widzisz, mamy jakiś Canadian, widać, że to od razu z Kanady było.
Mhm. Tak jest.
Natomiast Consumer Information, o, to jest też ciekawa rzecz.
Protect.
Tu mamy odbiór salonu.
Ma tą tabliczkę.
Tabliczki właśnie nie ma.
A gdzieś ona tu pewnie leży.
Może pod siedzeniem gdzieś, no. Także tu mamy oponki, nie oponki, a to jest właśnie ten pierwszy właściciel. 17 marzec 77 odebrany.
Mhm. Teraz, proszę Państwa, pokazujemy potwora.
Dla estetów widok to nie będzie dobry, bo widać na nim lata, natomiast wycieków nie ma.
No niemyty jest przed sprzedażą.
I jest niemyty, znaczy on w ogóle taki jak przyjechał, taki jest.
I w sumie to
I w sumie dziś dostał tylko nowy akumulator
i jeździ.
i jeździ.
Zamknę drzwi, bo coś tu nam się zbliża.
Maska jest tak wielka, że 7,5 litrowy motorek się tak mieści, że wygląda jak 1,8 <laughs> w dzisiejszych samochodach.
A tak, tu by tu jeszcze coś by tu jeszcze można było upchnąć.
No jeszcze dwa cylindry myślę, żebyśmy tutaj wcisnęli.
I jest też lampka, zobaczcie.
Z cytrynem i gumniakiem.
Taka lampka to jest fabryka przecież, nie?
<laughs> Lampka jest fabryka, tak, tak.
Jeszcze wtedy przewidzieli, że można będzie zajrzeć pod taką maskę, że ktoś to zrobi.
Tak jest, no. No i także tu nie było kombinacji dużo, widać, że to wszystko jest w oryginale.
Wszystko jest fabryczne, tak jak wyjechał z fabryki, nie?
No i tu też widać to zabezpieczenie, bo to wszystko jest też zabezpieczenie antykorozyjne tutaj na tym.
Hamulce widzę, tam były jakoś. Mhm.
Widzisz, tam nawet od ciepła to tak zawsze trochę się rozpuści.
Ty, ale tak, gnojowóz też ma tak pozalewane.
Natomiast tak, no.
Wszystkie te tutaj wnęki, jakieś łączenia.
No, bo to wszystko jest tutaj pozalewane.
No.
Także tak to wygląda światła.
Tu jeszcze jakiś kod lakieru, czy co? Nie. Paint ok.
Paint ok.
Hardin.
Tutaj. Paint ok.
Tak to tu wygląda z bliska.
Nie myjemy, bo ma zostać zabezpieczony antykorozyjnie tak jak był. Szkoda myć. To by trzeba było odświeżyć, a tak to myślę, że jest.
No, znaczy wyczyścić chyba, nie?
Znaczy wyczyścić, no.
No bo co, żal zamalować coś takiego na przykład, nie?
Żal zamalować, no. Kable świece już czekają w garażu, także też to pewnie sobie zrobię.
No to w przyszłym roku. <laughs> Sprawdzamy, czy działa doświetlenie zakrętów i działa. To jest bajerek na dziewuchy, nie? <laughs> Czadowo.
Każda remiza twoja jest.
Tu jeszcze kolejny bajerek. Elektryczna antena.
Działająca elektryczna antena. Tu posłuchajcie, jak sobie burczy pięknie. Tak sobie pluje. Kluczyk wkłada się tutaj.
Na tym wzorowali podobno zamek w Focusie.
<laughs> Bankowo.
No plus otwieranie z bagażnika, nie? Boże, ze schowka.
Fajnie.
Możemy sobie zjechać w dół i przejedziemy się przez Zakopiankę
Okej, tu muszę utrwalić, panie Łukaszu.
i przez centrum. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Jak tu mamy pięknie. Aż nic nie mięknie.
Nigdy się nie spodziewałem, że zostanę gwiazdą telewizji w tym wieku.
Świat się dowie, Łukasz. Jest mięciutko, siedzi się nisko, fotel jest dobrze wysiedziany. Odpowiednio. Chociaż nie, mógłby być jeszcze bardziej, szczerze mówiąc.
No o ile ma 116 tysięcy mil przebiegu, to no ma 16.
Czekaj, 116? A coś mi się tam
Na zegarze ma 16, no więc ma, nie wiem, no 116.
Okej. Nie, no to chyba w porywach.
Nie wygląda, że ma 216. No chyba, że ma 16, ale nie chcę też mi się w to wierzyć.
O, ten hotel mi się zawsze tutaj podobał. Jak kiedyś zaglądałem przez okna, to tu sporo jest w środku tego wyposażenia zachowanego.
Tak, jeszcze są meble?
No. Znaczy, no już nie pamiętam, czy meble, ale drzwi to nic nie było tutaj poniszczone.
Mhm.
I nic tu się nie dzieje, nie? Cisza, spokój.
No nic, kupił to Sheraton, po czym się wycofał.
A ten hotel tutaj na... Czekaj, tutaj niżej.
Radisson.
Radisson już gotowy, działa?
Gotowy, no już od 2 miesięcy.
Ale już to jest?
Flary oryginalne chyba. 15 minut, widzisz, jest napisane, chyba jakbyś utknął gdzieś w zaspie, to możesz flarą się zgłosić po helikopter.
A jakbyś utknął w zaspie, tak? <laughs> Możesz sobie odpalić i będziesz miał jaśniej w środku. Czyli potop normalnie, tak?
Potop, tak.
Wzywa się. Rozumiem.
Wzywasz to?
Z racji tego, że to jest Grand Marquis, to on właśnie ma te wszystkie, jak my to nazwaliśmy, skóry z aligatora, bo standardowy Marquis nie ma tych listew. On ma listewkę puszczoną, tylko chromowaną, a ten tutaj ma całą to, jak to nazwaliśmy zgrabnie, cyganerię <laughs> wokół samochodu, także żeby pokazać status społeczny, to Forfitera obciągnęli skórą po całości.
Wykończenie skórzane. Forfiter, kurwa szwagier. Jeszcze możecie popatrzeć, jak Mercury sobie wygląda na ulicy. No i jak? Fajny, nie? No właśnie, szczególnie kolor. Szkoda, że teraz już takich aut się nie robi. Ja zawsze byłem fanem zielonych, niebieskich, czerwonych. Tak na koniec. Auto wystawione jest za 55 tysięcy do obejrzenia w Zakopanem. Telefon do Łukasza podam w opisie tego filmu. No i co? Warto. Ja sobie wracam do domu. A Wam teraz jeszcze puszczę pokaz slajdów ze zdjęć, jakie zrobiliśmy na Olczy temu Merkuremu. Do zobaczenia w następnych produkcjach. Jeszcze prośba o kciuka w górę. Ewentualnie napiszcie, co poprawić. A kto nie zasubskrybował, to teraz może. Dzięki wielkie, do zobaczenia.